Cześć i witam Was. To jest pucharek, gdy uczeń przerasta mistrza. Musimy pobić czas B X, który wynosi na tablicy dziewiętnaście przecinek siedem. I teraz tak, tu ja Wam pokazuję mój szybki run, to jeszcze nie zdobyłem pucharka, pokazuję Wam tylko mniej więcej, o co chodzi i o ile jeszcze nie graliście w to, bo jak graliście, to już znacie rutynę. Jedynie Wam to powiem, że tarcze układają się co jakiś czas inaczej i będziecie musieli na to zwrócić też uwagę i wziąć pod uwagę, jak będziecie wasz run robić. Czasami Wam się uda, czasami nie. Oczywiście dwa, mamy dwie bronie, żeby szybko sobie je zmieniać i nie przeładowywać. Tu już Wam pokazuję w zwolnionym tempie. To jest run, który ja zrobiłem, gdzie zdobyłem pucharek. Ja tu osiągnąłem czas dziewiętnaście pięćdziesiąt, mogło być lepsze. Ja tu popełniłem parę małych błędów, no ale tarcze, powiem Wam, że ułożyły mi się stosunkowo dobrze. I oczywiście trzeba mieć refleks. I jak już widzicie, pamiętajcie o tym, że jeżeli macie taką możliwość, to musicie dwie tarcze zbijać naraz, czyli się odpowiednio do nich ustawić. Możecie przeanalizować ten filmik i sobie zobaczyć. Tylko oczywiście miejcie to na uwadze, że nie za każdym razem będziecie mieli taki układ. Mi akurat na tym wpadł, ale może się okazać, że wy to zrobicie na innym i zrobicie to dużo lepiej. Niestety ja nie mogę cofnąć czasu, żeby lepiej to zrobić i pokazać, jak pucharek wpada. No ale mam nadzieję, że to Wam wystarczy do tego, żebyście wiedzieli, z czym macie do czynienia. Jak tutaj już widzieliście, przełożyłem sobie broń. Pamiętajcie, że to jest Desert Eagle i on ma trochę większy odrzut. I pamiętajcie oczywiście, żeby nie zabijać oczywiście tych cywilów. I tu jak już dobiegniemy, czas dwadzieścia sześć sekund, to jest dobry czas, to już na pewno Wam wpadnie pucharek. Ja tu mam, jak widzicie, dwadzieścia siedem przecinek coś tam i dziewiętnaście pięćdziesiąt zdobyłem, buch, pucharek wpadł, jest, jestem zadowolony. Jeżeli chcecie mnie prześcignąć w tym i zdobyć lepszy czas, to nie ma takiego problemu. Ja to zrobiłem tylko po to, żeby wpadł mi pucharek. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda i podoba. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, hej.